Serum Nivea Luminous sześćset trzydzieści z tiamidolem. Najskuteczniejszym składnikiem przeciw przebarwieniom. Działa na ukryte przebarwienia i redukuje te widoczne o co najmniej osiemdziesiąt dwa procent w osiem tygodni. Luminous sześćset trzydzieści z tiamidolem. Skóra dla pewności siebie. Nivea dla skóry.
Sprawdź, jak to jest. Kiedy kredyt na upatrzoną okazję możesz wziąć tu i teraz, a zacząć spłacać dużo później. R R S O jedenaście i cztery dziesiąte procent. Weź kredyt gotówkowy. Pierwsza rata nawet za trzy miesiące. Velobank. Sprawdź, jak to jest.
Lucky, lucky, lucky me, I'm a lucky son of a gun. I
Cichy tryb elektryczny. Zawsze, gdy tego potrzebujesz. Masz szczęście, że to Tucson. Hyundai Tucson Plug-in Hybrid w promocji i z atrakcyjną ratą. Sprawdź na hyundai kropka p l.
Proste historie przedstawiają mniej gotowania, więcej smakowania, grania, jogowania, ogarniania, chillowania i takie tam. Proste historie. Wiemy, co w życiu ważne.
Milka Max. Delektuj się maksymalnym smakiem w każdej kostce. Weź udział w loterii. Kup czekoladę Milka Max i graj o nagrody.
Wystarczy zmienić perspektywę i te same chwile zaczynają smakować inaczej. Łap w życiu wszystko, co najlepsze. Z kodem WYGODA odbierz czternaście procent rabatu. Nice to fit you. Smakuj każdą chwilę.
O, ja to poproszę.
Ja to. Misja Promka z Zalady. W Carrefourze schab wieprzowy trzydzieści pięć procent taniej, dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Ciebie nie bolały plecy?
Bardzo bolały, ale wziąłem Apap Extra.
Apap Extra szybko usuwa nawet silny ból. Ekstra składnik przyspiesza i wzmacnia działanie leku. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Apap Extra. Zaskocz silny ból.
A na noc weź Apap Noc. Koi ból, sprowadza sen, nie uzależnia. Apap Noc.
Mega okazje w Media Expert. Teraz telewizory, laptopy, piekarniki, ekspresy, odkurzacze bezprzewodowe w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Bo w Media Expert taniej masz.
Cześć, dziś jednak nie zagram.
Przeziębiłaś się?
Mam katar, zatkany nos i ból głowy.
Słuchaj, może warto połączyć te kropki. To mogą być przejściowe objawy zatokowe ukryte w przeziębieniu. Weź Ibuprom Zatoki.
Ibuprom Zatoki ma dwie substancje. Jedna odtyka nos i zatoki, druga uwalnia od bólu.
Już mi lepiej.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką załączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Za chwilę wszystko, co warto wiedzieć o naszym najbliższym otoczeniu w serii Czy wiesz, że? Tajemnicze wirusy zabijające bakterie.
Walka od miliarda lat polega na tym, że fagi próbują zainfekować bakterie, a bakterie próbują utrzymać fagi na zewnątrz.
Czy fagoterapia stanie się nauką jutra?
Kiedy pojawiła się antybiotykooporność na początku lat dwutysięcznych, przypomnieliśmy sobie o fagach.
Fagi, pogromcy bakterii. W poniedziałek o dwudziestej.
Cześć, dziś jednak nie zagram.
Przeziębiłaś się?
Mam katar, zatkany nos i ból głowy.
Słuchaj, może warto połączyć te kropki. To mogą być przejściowe objawy zatokowe ukryte w przeziębieniu. Weź Ibuprom Zatoki.
Ibuprom Zatoki ma dwie substancje. Jedna odtyka nos i zatoki, druga uwalnia od bólu.
Już mi lepiej.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką załączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nawet nasza mistrzyni, Ola Mirosław. Potrzebuje czasem się oderwać.
Ale twoje pieniądze niech trzymają się mocno. Nawet na osiem procent na mistrzowskiej lokacie. Bank Credit Agricole.
Ciebie nie bolały plecy? Bardzo bolały, ale wziąłem Apap Extra.
Apap Extra szybko usuwa nawet silny ból. Ekstra składnik przyspiesza i wzmacnia działanie leku. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Apap Extra. Zaskocz silny ból.
A na noc weź Apap Noc. Koi ból, sprowadza sen, nie uzależnia. Apap Noc.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny. Od poniedziałku do soboty. Wszystkie śledzie Marinero. Drugi tańszy produkt pięćdziesiąt procent taniej. Oraz kiełbasa żywiecka Kraina Wędlin sześćset gramów. Tylko dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. Oraz wszystkie kawy Jacobs trzydzieści procent taniej. A płyn do płukania tkanin Cocolino Perfume and Care trzynaście złotych za opakowanie przy zakupie dwóch. trzydzieści lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Kaszel? A widziałaś kiedyś kaszlącą pszczołę? Poznaj Honikan Kaszel. Syrop na bazie miodu o podwójnym działaniu. Przynosi ulgę w kaszlu suchym, ułatwia odkrztuszanie w mokrym. Honikan Kaszel. Złoty środek na kaszel. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Wystarczy zmienić perspektywę i te same chwile zaczynają smakować inaczej. Łap w życiu wszystko, co najlepsze. Z kodem WYGODA odbierz czternaście procent rabatu. Nice to fit you. Smakuj każdą chwilę.
Ukrywasz ból za uśmiechem? Daj sobie pomóc. Voltaren Max zwalcza ból z maksymalną siłą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Voltaren. Radość z ruchu.
Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa. I ja działam. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Niedrożność zatok w przeziębieniu? Działam i biorę nowość. Gripex Hot Intense. Gripex Hot Intense udrożnia zatoki maksymalną dawką składnika. A ja mogę odetchnąć intensywnie. Nowość. Gripex Hot Intense. Działam.
Znowu niedomyte naczynia? Zamień twardą tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania. Zadbaj też o czystość swojej zmywarki z płynem do czyszczenia Finish.
Twój wiek to nie mijające lata. To siła, która w tobie drzemie. Podkreśl ją z Nivea Q dziesięć. Koenzym Q dziesięć i kreatyna to podwójny booster kolagenu dla redukcji zmarszczek i jędrnej skóry w siedem dni. Potwierdzone klinicznie. Nowy krem przeciwzmarszczkowy Nivea Q dziesięć. Skóra dla twojej siły. Nivea dla skóry. Zmarszczki? Zapobiegaj z podwójnie aktywnym serum. Redukuj z kremem na dzień i wypełniaj z wypełniaczem zmarszczek. Twoja nowa pielęgnacja od Nivea.
Remont mieszkania to dobra decyzja, ale to też często wydatki, mniejsze i większe. Z kredytem gotówkowym bez prowizji w banku B N P Paribas szybciej przechodzisz od planów do realizacji. R R S O dziesięć i czterdzieści trzy setne procent. Bank B N P Paribas.
Jak często szukasz przestrzeni, żeby zebrać myśli, żeby spędzać czas z innymi, żeby odpocząć? Odkryj nową przestrzeń dzięki zmywarce Whirlpool Maxi Space z powiększonym wnętrzem, największym trzecim koszem oraz technologią szósty zmysł. Zmywarka Whirlpool Maxi Space. Więcej przestrzeni każdego dnia.
My tu na Podhalu bieramy Activitaminer Senior D trzy. Sakramencko dobry zestaw witamin i minerałów. Activitaminer Senior D trzy mosyczko co trzeba, ale dudków kosztuje mało.
Activitaminer Senior D trzy to bogaty zestaw witamin i minerałów stworzony z myślą o seniorach. Wzbogacony aż o dwa tysiące jednostek witaminy D trzy.
Tak dobrego zestawu witamin jak Activitaminer Senior D trzy, no i starsi górole nie pamiętają.
Activitaminer Senior D trzy. Świetne witaminy, na które cię stać.
Nurofen daje szybką ulgę w bólu, obniża gorączkę już po piętnastu minutach i działa do ośmiu godzin, pozwalając dziecku na spokojny sen. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mega okazje w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, komputery gamingowe, pralki, airfryery w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Bo w Media Expert taniej masz.
O, ja to poproszę.
Ja to. Misja Promka z Zalady. W Carrefourze schab wieprzowy trzydzieści pięć procent taniej, dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Ile czasu powinien działać środek nasenny? Zbyt długie działanie oznacza senność następnego ranka. Kiedy potrzebujesz leku nasennego, sięgnij po Luminastil. Luminastil pozwala zasnąć już po piętnastu minutach. Działa do sześciu godzin, po czym pozwala w naturalny sposób się wybudzić.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Luminastil. Zdrowo przespana noc. Dobrze rozpoczęty dzień.
Najlepsza tancerka dzisiejszego balu z okazji dziesięciolecia mojego panowania otrzyma wspaniałą nagrodę.
Dziesięć dygnięć, dziesięć kroków, dziesięć podskoków i dziesięć piruetów.
Brawo, brawo!
Ludzie Ryblika nie muszą wykonywać skomplikowanych piruetów. Mogą wygrywać z okazji jego dziesiątych urodzin. Rejestrują się w Blikomanii, płacą blikiem, grają o roczne pensje i mogą tańczyć, jak im się podoba.
Czy wiesz, że zbliżają się święta? Opracowanie Telewizja Polska. Tekst Dorota Drymier. Czytał Marek Ciunel.
Najlepsza tancerka dzisiejszego balu z okazji dziesięciolecia mojego panowania otrzyma wspaniałą nagrodę.
Dziesięć dygnięć, dziesięć kroków, dziesięć podskoków i dziesięć piruetów.
Brawo, brawo!
Ludzie Blika nie muszą wykonywać skomplikowanych piruetów. Mogą wygrywać z okazji jego dziesiątych urodzin. Rejestrują się w Blikomanii, płacą blikiem, grają o roczne pensje i mogą tańczyć, jak im się podoba.
Cześć, dziś jednak nie zagram.
Przeziębiłaś się?
Mam katar, zatkany nos i ból głowy.
Słuchaj, może warto połączyć te kropki. To mogą być przejściowe objawy zatokowe ukryte w przeziębieniu. Weź Ibuprom Zatoki.
Ibuprom Zatoki ma dwie substancje. Jedna odtyka nos i zatoki, druga uwalnia od bólu.
Już mi lepiej.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką załączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kiedy kredyt na upatrzoną okazję możesz wziąć tu i teraz, a zacząć spłacać dużo później. R R S O jedenaście i cztery dziesiąte procent. Weź kredyt gotówkowy. Pierwsza rata nawet za trzy miesiące. Velobank. Sprawdź, jak to jest.
Pewne jest jedno. W Auchan są zawsze niskie ceny i największy wybór. Awokado dwa dziewięćdziesiąt pięć za sztukę, trzydzieści cztery procent taniej. Napój mleczny Miller dwa osiemdziesiąt pięć za sztukę przy zakupie dwóch, dwadzieścia siedem procent taniej. Auchan. Pewność niskich cen.
Ów owoc to nie tylko źródło zdrowia, ale też esencja słodkiego życia, w którym...
W którym możesz zyskać słodką premię i darmową naprawę telefonu. Otwórz konto w banku Credit Agricole.
Ciebie nie bolały plecy? Bardzo bolały, ale wziąłem Apap Extra.
Apap Extra szybko usuwa nawet silny ból. Ekstra składnik przyspiesza i wzmacnia działanie leku. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Apap Extra. Zaskocz silny ból.
A na noc weź Apap Noc. Koi ból, sprowadza sen, nie uzależnia. Apap Noc.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny. Od poniedziałku do soboty. Wszystkie śledzie Marinero. Drugi tańszy produkt pięćdziesiąt procent taniej. Oraz kiełbasa żywiecka Kraina Wędlin sześćset gramów. Tylko dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. Oraz wszystkie kawy Jacobs trzydzieści procent taniej. A płyn do płukania tkanin Cocolino Perfume and Care trzynaście złotych za opakowanie przy zakupie dwóch. trzydzieści lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa. I ja działam. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Niedrożność zatok w przeziębieniu? Działam i biorę nowość. Gripex Hot Intense. Gripex Hot Intense udrożnia zatoki maksymalną dawką składnika. A ja mogę odetchnąć intensywnie. Nowość Gripex Hot Intense. Działam.
Oszczędź wodę ze zmywarką. Finish zawsze wybrać warto. Razem świetnie radę dają.
Like a Bosch.
Zabrudzenia usuwają. Pusty zlew, zmywarka pełna. Wybierz Finish, czystość pewna. Bosch i Finish współdziałają.
Like a Bosch.
Świetnie czystość zapewniają. Kup zmywarkę Bosch, zostaw opinię i odbierz do siedmiuset złotych zwrotu w prezencie. Bosch rekomenduje Finish, numer jeden w Polsce.
Twój wiek to nie mijające lata. To siła, która w tobie drzemie. Podkreśl ją z Nivea Q dziesięć. Koenzym Q dziesięć i kreatyna to podwójny booster kolagenu dla redukcji zmarszczek i jędrnej skóry w siedem dni. Potwierdzone klinicznie. Nowy krem przeciwzmarszczkowy Nivea Q dziesięć. Skóra dla twojej siły. Nivea dla skóry. Zmarszczki? Zapobiegaj z podwójnie aktywnym serum. Redukuj z kremem na dzień i wypełniaj z wypełniaczem zmarszczek. Twoja nowa pielęgnacja od Nivea.
Rozwijanie pasji to dobra decyzja, ale hobby to często wydatki. Bywają mniejsze i większe. Z kredytem gotówkowym bez prowizji w banku B N P Paribas szybciej przechodzisz od planów do realizacji. R R S O dziesięć i czterdzieści trzy setne procent. Bank B N P Paribas.
Jak często szukasz przestrzeni? Żeby zebrać myśli, żeby spędzać czas z innymi, żeby odpocząć. Odkryj nową przestrzeń dzięki zmywarce Whirlpool Maxi Space z powiększonym wnętrzem, największym trzecim koszem oraz technologią szósty zmysł. Zmywarka Whirlpool Maxi Space. Więcej przestrzeni każdego dnia.
Dochodzą mnie słuchy, że pani mąż chrapie jak niedźwiedź. Niech mu pani da Desnoran.
Desnoran?
Tak, Desnoran skutecznie eliminuje problem chrapania i działa nawet do ośmiu godzin. Kupiłam mojemu Andrzejowi w aptece. I chrapanie jak ręką odjął.
Naprawdę? Już mam chrapkę na Desnoran.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Jak? Fantastycznie. Mój miś już nie chrapie.
Po Desnoranie znika chrapanie.
Mega okazje w Media Expert. Teraz telewizory, laptopy, piekarniki, ekspresy, odkurzacze bezprzewodowe w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Dlaczego zmieniłam tabletki na wątrobę i teraz stosuję Proliver Cardio? Bo poprzednie tylko chroniły wątrobę, a Proliver Cardio również stymuluje pracę układu pokarmowego.
Dla mnie wybór jest oczywisty. Proliver nie tylko wspomaga wątrobę, ale również wspiera odtruwanie.
I dodatkowo Proliver Cardio wspiera prawidłowy poziom cholesterolu i zdrowe serce.
Proliver Cardio. Zdrowie wątroby i serca. Dostępny również Proliver plus Magnes.
Nurofen daje szybką ulgę w bólu, obniża gorączkę już po piętnastu minutach i działa do ośmiu godzin, pozwalając dziecku na spokojny sen. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wystarczy zmienić perspektywę i te same chwile zaczynają smakować inaczej. Łap w życiu wszystko, co najlepsze. Z kodem WYGODA odbierz czternaście procent rabatu. Nice to fit you. Smakuj każdą chwilę.
O, ja to poproszę.
Ja to. Misja Promka z Zalady. W Carrefourze schab wieprzowy trzydzieści pięć procent taniej, dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Kaszel? A widziałaś kiedyś kaszlącą pszczołę? Poznaj Honikan Kaszel. Syrop na bazie miodu o podwójnym działaniu. Przynosi ulgę w kaszlu suchym, ułatwia odkrztuszanie w mokrym. Honikan Kaszel. Złoty środek na kaszel. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.